Brakuje pieniędzy, bo emerytura jest bardzo mała.
Ile ty...
Pracowałam trzydzieści lat.
To bardzo dużo pani pracowała. I tysiąc, ile tej emerytury?
tysiąc sześćset.
Pani żyje za tysiąc sześćset?
No tyś muszę.
Sama pani jest?
No nie,
I rehabilitacje, wakacje, nie ma szans, jakieś luksusy.
nie ma, to już nie odpada.
Chleb ile kosztuje na przykład, co pani kupuje?
Kosztowało osiem złotych, teraz płacę jedenaście.
Mieszkanie, takie rzeczy, czynsz jakiś.
No czynsz normalny płacę y, siedemset złotych.
A wcześniej ile kosztował? Poszło coś w górę, czy?
trzysta coś płaciłam.
No dru drugie tyle poszło?
Tak.
Tak w ciągu roku na przykład, czy?
No i tak muszę zapłacić, no.
Jak pani wszystko płaci, ile pani zostaje na życie? Ile zostaje coś w ogóle, czy trzeba pożyczać, czy...
Bar, pożyczam i bardzo mało.
Czy nie, nie może pani tak sobie odłożyć, nie wiadomo ile, nie ma szans.
No, co zrobię, jak, jak brakuje, to, to nie z mężem na razie, no.
Nie, no wiem, no to nie, nie pani wina. A mąż ma mniej więcej, ma możliwą tą emeryturę, czy też...
No też taką troszeczkę, też średnią taką.
Też średnia. I co poszło w górę najbardziej? Na co najwięcej idzie?
Na życie i na leki.
Na leki. Miał być darmowe leki, sam czy nie bardzo?
No i, no i nie, nie ma.
Nie ma.
Jak dwa, dwa złote kosztuje, to są, a ja co płacę od serca sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, no to nie mam niestety. Proszę?
Trzynasta emerytura, czternasta pomaga coś ta emerytura?
No troszkę pomaga, chociaż te leki kupię.
Masz na leki. Czy pani co dostanie jakoś jednorazowo, to pani musi na leki tak wydać.
Tak. Tak, na leki tylko.
Czy na jakieś rehabilitacje, wakacje, nie ma szans, jakieś luksusy.
Nie ma, to już nie odpada, bo nie ma za co.
I to żadna nie myśli. Chleb ile kosztuje na przykład, co pani kupuje? Jedzenie poszło w górę?
Też kosztowało osiem złotych, teraz płacę jedenaście. Za, za bochenek, tak.
jedenaście złotych pani płaci? To gdzie pani kupuje? A wcześniej ile kosztował taki chleb? Ten co...
Osiem.
Czyli trzy złote zdrożał ten chleb.
Żytni, tak. Czy żytni taki okrągły.
Taki taki... Pani, pani ma jakąś dietę i musi pani...
Proszę?
Ta waloryzacja coś pomaga, czy za słabo nadal? Czy tam dwanaście procent? Czy to zjada inflacja wszystko?
Nie no.
A wolałaby pani co miesiąc trzysta czterysta złotych zamiast takiego jednorazowo?
No, no wolałabym, no.
Czy wolałaby pani tak co miesiąc? Jakoś, żeby rząd, rząd dawał, tak?
Tak, no wolałabym, żeby było. No niestety, no ja złożyłam na pięćset plus, ale mi odmówili pięćset plus.
A jest... A ile lat pani pracowała, że, tak, że taka emerytura jest?
Pracowałam trzydzieści lat.
To bardzo dużo pani pracowała. I tysiąc sześćset, tak? Dobrze pamiętam?
Tak.
Dlaczego taka mała, jak pani myśli? Za tyle lat...
No tak, zarabiało się mało, proszę pana, w tamtych, no.
Inne czasy były wtedy, inne składki, tak?
No inne tak w ogóle i zarabiało się mało, byłam jako szwaczka, ale bardzo się mało zarabiało.
Czy pani nie jest nieświadoma była, że taka później wyjdzie taka niska ta emerytura, tak? Pani pracowała, nie myślała pani na tym wtedy. Rządu pani zadowolona czy nie bardzo z tego Tuska?
Nie, o nie, nie jestem zadowolona,
Nie jest pani zadowolona? Dlaczego pani jest zadowolona z rządu Tuska?
bo on to kłamie.
Dlaczego młodzi go wybrali na przykład? Dlaczego go wybrali? Mogą go pamiętać w ogóle?
Bo młodzi wybrali, bo wybrali na inne partie głosowały, a teraz zjednoczyły się z, z Tuskiem wszyscy.
Czyli młodzi bardziej przeciwko PiSowi zagłosowali.
I teraz, teraz to oni żałują, bo nie wiedzieli, że się złączą z, z tym, z Tuskiem.
Jak pani ocenia zmiany w telewizji nowe? Że wszystko...
Proszę?
Trzynasta emerytura, czternasta pomaga, coś ta emerytura?
No troszkę pomaga, chociaż te leki kupię.
Masz na leki. Czy pani co dostanie jakoś jednorazowo, to pani musi na leki tak wydać.
Tak. Tak, na leki tylko.
Czy jakieś